Mnóstwo atrakcji i niespodzianek czekało na najmłodszych mieszkańców naszej gminy z okazji Ogólnopolskiego Dnia Przedszkolaka. Sportowe konkurencje, zabawy ruchowe z chustą animacyjną, tańce, śpiew i puszczanie balonów pełnych dziecięcych marzeń do nieba. Bajkowe przedszkole w Żarowie było organizatorem święta naszych przedszkolaków.
To jest taki wyjątkowy dzień, dzień radości, w którym wszystkie przedszkolaki są ubrane w kolory radości, kadra, cały zespół na kolor pomarańczowy. I cóż, było sto lat, balony z helem poleciały w niebo, w tej chwili bawimy się z chustami, świeci słońce, więc właśnie tak świętujemy. No to jeszcze, brawo!
Maluchy odwiedził burmistrz Przemysław Sikora, przekazując na ręce dzieci życzenia oraz upominki.
Życzę Wam, drogie dzieci, żebyście tutaj w przedszkolu spędzały swój najlepszy czas, żebyście wspominały ten czas pobytu w przedszkolu jak najlepiej, żebyście się uśmiechały od ucha do ucha, żebyście zawiązywali przyjaźnie do końca życia i żebyście miały wspaniałe panie, bo wiem, że są wspaniałe, żebyście się cieszyły z tego pobytu tutaj w żarowskim przedszkolu. Życzę Wam wszystkiego dobrego, poznawajcie świat, poznawajcie ludzi, bawcie się dzisiaj bardzo dobrze. Drobny upominek, piłki dla Was wszystkich. Wszystkiego dobrego. To jest dzisiaj naprawdę piękny dzień, dzień wasz, więc go świętujcie dzisiaj od rana do wieczora. Wszystkiego dobrego.
Z okazji Ogólnopolskiego Dnia Przedszkolaka wszystkim naszym żarowskim maluchom, średniakom i starszakom życzymy mnóstwo radości, uśmiechu, beztroskiej zabawy i spełnienia dziecięcych marzeń.